Oddech przeponowy. Usiądź wygodnie i wyprostuj plecy. Pozwól swoim ramionom luźno opaść. Oddychaj wolno i spokojnie. Jeśli potrafisz, spróbuj wydłużyć wydech. Aby łatwiej było Ci odczuć wrażenia płynące z oddechu, możesz ułożyć dłonie na dolnych żebrach. Poczuj, jak na wdechu dolna partia klatki piersiowej delikatnie rozszerza się na boki. Poczuj, jak na wydechu klatka piersiowa się zwęża. Klatka piersiowa powinna rozszerzać się na boki we wszystkich kierunkach. trzysta sześćdziesiąt stopni. Pozwól sobie na świadomy i spokojny oddech przez minimum pięć minut.